Panie Marszałku, Panie Premierze, Wysoka Izbo. Exposé premiera Rzeczpospolitej to nie żart, to nie jest koncert życzeń, to powinna być poważna sprawa, poważna dyskusja o Polsce, postawienie diagnozy, a później odpowiednich sposobów terapii, leczenia, żeby uzdrowić te przestrzenie państwa, które tego wsparcia najbardziej potrzebują. Pan premier w swoim stylu przedstawił taki koncert życzeń, wszystkiego najlepszego dla wszystkich. Bez konkretów, bez odpowiedzi na najtrudniejsze pytania, bez propozycji rozwiązań w kwestiach, które dotyczą właśnie bezpieczeństwa zdrowia i życia, dotyczą bezpieczeństwa energetycznego, dotyczą bezpieczeństwa gospodarczego, bezpieczeństwa miejsca pracy. Może jest i dobra wola w tym wszystkim, ale nie ma konkretów, nie ma precyzyjnie wymienionych obszarów, które trzeba szybko tu i teraz naprawić. We współdziałaniu. I tutaj się możemy zgodzić. Ale czy możemy uwierzyć? Już nieraz przez ostatnie cztery lata z tej mównicy słyszeliśmy zaproszenie do współpracy, e, otwarte drzwi do gabinetów i możliwość składania ustaw. Tylko później kończyło się jak zawsze. Zamrażarka albo niszczarka. Dużo było dzisiaj o normalności, o państwie dobrobytu, o tym wszystkim, co mówiliście w kampanii. Tylko czy normalnym jest państwo, w którym emerytka odchodzi z apteki ze łzami w oczach, bo nie może wykupić wszystkich leków? Czy normalnym jest państwo, w którym asystentka prezesa z waszej nominacji zarabia więcej w miesiąc niż pielęgniarka w ciągu roku? Czy normalnym jest państwo, w którym rolnik na dopłaty do modernizacji swojego gospodarstwa czeka miesiącami albo nawet latami, już nawet nie wie, na co złożył wniosek o modernizację, o naprawę swojego gospodarstwa? Czy normalnym jest państwo, w którym dzieli się Polskę i Polaków na lepszy i gorszy sort, na patriotów tych prawdziwych i na zdrajców? Czy normalnym jest państwo, w którym gdzieś wspólny mianownik, któremu na imię Polska, został zawłaszczony przez jedno ugrupowanie polityczne? Nie ma zgody na takie traktowanie państwa. Nie ma zgody na dojenie państwa, nie ma zgody na takie uwłaszczenie się i na majątku państwowym, ale też na naszej historii, na naszej tradycji, na naszych wartościach. Polska jest wspólnym dobrem wszystkich obywateli, wszystkich Polaków.
Moi drodzy, było dużo o przedsiębiorczości. Zresztą to już nie pierwszy raz, bo w poprzednim swoim exposé w grudniu dwa tysiące siedemnastego roku pan premier mówił: naszym kolejnym celem jest wzmocnienie polskich firm i przedsiębiorców. No to ich wzmocniliście. Mieli składki do, na ZUS, jak przejmowaliście władzę, tysiąc sto złotych miesięcznie. Od przyszłego roku to będzie prawie tysiąc pięćset złotych. czterysta złotych miesięcznie więcej, cztery tysiące osiemset rocznie. Tak ich doceniliście, tak na nich postawiliście. Ale jeszcze to było za mało, więc przed wyborami obiecaliście, że dla wszystkich Polaków, to mówił w studiu radiowym pan premier Sasin, prąd będzie niższy. No po wyborach okazało się zupełnie inaczej. Jest ta prawda przedwyborcza i prawda pisowska, powyborcza. Dzisiaj ją usłyszeliśmy, dzisiaj ją możemy usłyszeć, że wzrosną e, opłaty za prąd dla małych i średnich przedsiębiorstw. Często lubicie chwalić się rankingami. E, no to jest ranking Banku Światowego, na który się pan premier dzisiaj powoływał, ranking Doing Business. I gdy przejmowaliście władzę, byliśmy na dwudziestym piątym miejscu na świecie. Teraz jesteśmy na czterdziestym miejscu. Spadliśmy o piętnaście pozycji, a wyprzedza nas Azerbejdżan, Ruanda, Kazachstan i Mauritius. No nie jest to zbyt wielki powód do dumy. Więc używając różnych statystyk, bierzcie wszystkie, nie tylko te, które wam prasują. Państwo dobrobytu. Państwo dobrobytu dla przedsiębiorców. Za dnia, a pod osłoną nocy sięganie do kieszeni. Obłuda do kwadratu. Dziś rano o państwie dobrobytu, o przedsiębiorczości, o docenieniu przedsiębiorców, a w nocy odejście od trzydziestokrotności i likwidacja Funduszu Solidarności na rzecz osób niepełnosprawnych. De facto likwidacja, bo przekazanie zupełnie na, na inne cele. Przedsiębiorczość jest podstawą funkcjonowania gospodarczego państwa polskiego. Nie służba wielkim korporacjom, tylko wsparcie małych i średnich polskich przedsiębiorstw, polskich rzemieślników. My jako polityczna reprezentacja polskich rzemieślników, małych, średnich przedsiębiorców, ludzi ciężkiej pracy, mówimy teraz trochę w waszym stylu. Ręce precz od polskich przedsiębiorców. Nie pozwolimy na takie traktowanie, na wyzyskiwanie, a później odrzucenie. Oni są solą tej ziemi, oni stanowią o dobrobycie. Dzięki nim można było wprowadzić dobre programy społeczne, za którymi również głosowaliśmy. Oprócz przedsiębiorców, których nie potraficie, jak widać, docenić, tylko nakładacie na nich kolejne obciążenia, bardzo ważną kwestią jest kwestia, kwestia bezpieczeństwa zdrowotnego, bezpieczeństwa zdrowia i życia. To jest chyba tak naprawdę najważniejsza kwestia. I dziękuję, że powracająca do Sejmu Lewica też podejmuje ten temat. My się możemy różnić, możemy się spierać z Lewicą, ale ja nigdy nie powiem, że jesteście nic nie warci.
Wasz głos też jest potrzebny i my go bardzo szanujemy. Zdrowie jest wspólną odpowiedzialnością, fundamentem państwa i po, po, podstawowym zadaniem państwa, ściśle szanującego społeczną wrażliwość, ale też tak mającą w duchu te wartości, o których pan premier tak często mówił, jest dostępność do służby zdrowia, zapewnienie godnego podejścia do pacjenta, danie szansy lekarzowi, pielęgniarce, ratownikowi medycznemu, fizjoterapeucie na to, żeby mógł też w godnych warunkach pracować. I tu nie chodzi o mur, nie chodzi o miejsce, w którym będzie pracował. To jest bardzo ważne. Ale najważniejsze jest to, żeby nie czekać w kolejkach do specjalisty, żeby nie było tak jak w Barlinku, Mrągowie, Głubczycach czy w Cieszynie, gdzie są zamknięte oddziały pediatryczne, czy jak w Zakopanem i Kamieniu Pomorskim, gdzie zamknięte są oddziały, oddziały ginekologiczno-położnicze, czy w Wodzisławiu Śląskim, gdzie jest zamknięta chirurgia, albo w Rzeszowie, gdzie są przyjmowani tylko pacjenci w trybie takim nagłym, w stanach zagrożenia życia, a planowe zabiegi są przesunięte na kolejny rok. Wielu sorom grozi likwidacja, zadłużenie szpitali. I to jest bezczelność mówienie o zrównoważonym budżecie, jak na czternaście miliardów złotych są zadłużone szpitale w Polsce, a wiele szpitali powiatowych jest po prostu zagrożonych, ich funkcjonowanie, ich istnienie. A podstawą bezpieczeństwa państwa jest dostępność do służby zdrowia w miejscu, gdzie się mieszka, gdzie się żyje, a nie sto kilometrów dalej. Dlatego trzeba szybkiego rozwiązania i współpracy wszystkich środowisk politycznych. Podpisaliśmy, panie premierze, Pakt na rzecz zdrowia. Pan minister Szumowski w pana imieniu, pani Kidawa-Błońska, e, Włodzimierz Czarzasty w imieniu Lewicy. Cztery ugrupowania, cztery największe ugrupowania w tym Sejmie podpisały Pakt na rzecz zdrowia. Domagamy, domagamy się i żądamy natychmiastowej realizacji Paktu na rzecz zdrowia. Nie opowiadania o miliardach, które tak naprawdę wpłacili polscy pracownicy i przedsiębiorcy, bo te sto miliardów na budżet N F Z-u, one nie wynikają z przesunięć i z dobrej decyzji rządu, tylko z tego, że Polacy pracowali, płacili składki i płacili podatki. Polscy przedsiębiorcy i polscy pracownicy finansują Polską Służbę Zdrowia. Niestety przez ostatnie lata nie zrobiliście nic, żeby lepiej to funkcjonowało. Nie ma Narodowego Instytutu Onkologii. Nie ma, on jest tylko jako projekt, jako takie testowe działanie, a nie ma skrupulatnego, całościowego działania. Jakbyście byli wiarygodni, to akcyzę, którą chcecie dzisiaj w nocy podnieść, przeznaczylibyście na walkę z chorobami onkologicznymi. My takie poprawki będziemy zgłaszać. Czy je poprzecie? Czy jesteście gotowi do naprawy służby zdrowia?
W ilu specjalnościach wydłużył się czas oczekiwania? Na czterdzieści trzy specjalizacje. W dwudziestu sześciu wydłużyły się kolejki, w trzynastu się nie zmieniły, w trzynastu się nie zmieniły, a tylko w czterech się skróciły. To jest stan polskiej służby zdrowia i dostępności. Brakuje lekarzy, pielęgniarek, fizjoterapeutów, ratowników medycznych. Są niedofinansowani, są zmęczeni. Jest za dużo biurokracji, jest za dużo papierologii, którą codziennie trzeba wypełniać. To uwiera polską służbę zdrowia i to nie daje poczucia bezpieczeństwa. Dialog społeczny. Też wiele było. I pan pięknie znów mówi. Wolność, demokracja, sprawiedliwość, solidarność, dialog społeczny. Ze wszystkim się trzeba zgodzić. Ale czy wszystko jest realizowane? Jak traktowaliście partnerów społecznych? Nie tylko związkowców, ale i przedsiębiorców, pracowników i pracodawców. Wszystkich, którzy są w Radzie Dialogu Społecznego. Mówił pan dwa lata temu, Rada Dialogu Społecznego będzie tym miejscem, w którym wspólnie będziemy wypracowywali najważniejsze rozwiązania. Proszę stanąć na tej mównicy i pochwalić się, jakie to rozwiązanie wspólnie wypracowaliście. Bo o trzydziestokrotności nawet partnerów społecznych nie poinformowaliście. Większość ustaw wnoszona jako projekty poselskie, a nie projekty rządowe. Projekty poselskie nie wymagające obowiązkowej konsultacji z Radą Dialogu Społecznego. A nawet jak wysyłał marszałek Sejmu ustawę do konsultacji, to jak ci związkowcy i pracodawcy w ciągu dwunastu godzin mieli się zebrać i zaopiniować waszą ustawę, którą w trybie pilnym przyjmowaliście? Co mówią dzisiaj związkowcy i pracodawcy? Co piszą pracodawcy? Z ogromnym rozczarowaniem informujemy, że Rada Dialogu Społecznego nie, nie spełnia większości pokładanych w niej nadziei. Po prostu nie działa. Nie daliście jej szansy rozwinąć skrzydeł. Demokracja bezpośrednia. I tutaj proszę przyjąć naszą deklarację wsparcia i współpracy na temat podnoszenia bezpieczeństwa w ruchu drogowym, szczególnego uwzględnienia bezpieczeństwa pieszych, ale też otwartości na współpracę w tym temacie. Pan powiedział, że w tym obszarze będzie demokracja bezpośrednia, że będą konsultacje. Ale dlaczego tylko w obszarze bezpieczeństwa w ruchu drogowym? Kiedy będą wprowadzone konsultacje? Kiedy ta prawdziwa wolność, o której mówicie, i kontrola społeczna, która jest potrzebna, bo jedno i drugie musi się uzupełniać. Tyle wolności, ile można i tyle wsparcia, ile trzeba. I tyle też zaangażowania obywatelskiego, ile możemy ofiarować, ile możemy przekazać. My będziemy proponować nasz pakiet ustaw obywatelskich. To, co niesie Paweł Kukiz od wielu, wielu lat w swoich propozycjach, w swoich propozycjach obywatelskich, dotyczących dnia referendalnego, dotyczącego sędziów pokoju, zmiany ordynacji, dotyczących tak naprawdę zwiększonej kontroli społecznej i zmian ustrojowych, które doprowadzą do pełnej demokratyzacji państwa polskiego. I to trzeba zrobić w dialogu. Jak nie będzie demokracji bezpośredniej, to wcześniej czy później w Polsce będą żółte kamizelki. I to niezależnie, kto będzie rządził. Moi drodzy, <clears throat> Bardzo ważny temat to jest energia. To jest dostępność do taniego prądu, do tego, żeby ten prąd był wytwarzany w jak najczystszy sposób, żeby ochrona środowiska stanowiła fundament zabezpieczający przyszłość kolejnych pokoleń. Ziemia jest nam nie tylko dana, żeby ją użytkować, uprawiać, ale jest nam też zadane, środowisko jest nam zadane, żeby o nie zadbać. Trzeba postawić na energię odnawialną, ale nie w taki sposób, jak to zrobiliście. Zablokowaliście ustawę wiatrakową i ustawę prosumencką. Niestety to były pierwsze decyzje w roku dwa tysiące piętnastym jeszcze i w roku dwa tysiące szesnastym. Wrócimy do tego, przedstawiamy Pakt na rzecz klimatu. To są zarówno działania związane z postawieniem na odnawialne źródła energii, na przejście na zieloną stronę mocy, na powrót możliwości stawiania wiatraków w Polsce, na energię słoneczną, na energię wodną, na tę energię, która jest dostępna. To jest prawdziwe bezpieczeństwo energetyczne. Niezależność od wschodu i zachodu, czerpanie ze źródeł energii dostępnych, dostępnych codziennie w Polsce, a nie uzależnianie się od kogokolwiek. Wy postawiliście na węgiel, ale nawet tego nie potrafiliście zrobić, bo postawiliście w większości na ruski węgiel, który nas truje i kopci. A co zrobiliście z polskimi kopalniami? Zatrudnienie o jedenaście procent w dół, dwadzieścia pięć procent wydobycia w dół, szesnaście procent efektywność w dół, ale wzrosło. O jedną trzecią wzrosły koszty wydobycia węgla. Nawet stawiając na węgiel, nie potrafiliście tego zrobić. Wnosimy pakt na rzecz klimatu, zrobimy wszystko, żeby kolejnym pokoleniom naszą planetę, Ziemię, nasze środowisko przekazać w lepszym stanie niż zastaliśmy, niezniszczone. O rolnictwie. Pan premier dostał, wasz rząd, wy sami dostaliście dużo głosów na wsi, też od polskich rolników. I co zrobiliście? Wyzyskaliście, oszukaliście i odrzuciliście po raz kolejny. trzydzieści sekund, moi drodzy, było o rolnictwie w tym expose. No ja wiem, że nie ma się czym pochwalić, bo budżet co roku o siedem, od pięciu do siedmiu miliardów niższy niż ten, który zostawiliśmy wam. Brak podniesionych dopłat, A S F roz-, rozlewający się po całym kraju. Sprzedana polska ziemia i ta leśna i rolna, dwa i pół tysiąca hektarów w trakcie waszych rządów, to są dane z Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji, ziemi e, rolnej i leśnej, e, sprzedane obcokrajowcom. Najlepszy obraz, jak bałagan, jaki syf zrobiliście w rolnictwie, to jest stajnia w Janowie i Michałowie. Żądamy natychmiastowego zrównania dopłat. Żądamy zablokowania niekorzystnej umowy o wolnym handlu z Ameryką Południową, umowy Mercosur. Żądamy wynegocjowania budżetu wyższego niż my to zrobiliśmy, czyli trzydzieści pięć miliardów euro i odblokowania handlu ze Wschodem. To są zadania natychmiast, bo przez ostatnie cztery lata przespaliście momenty kluczowe dla polskiego rolnictwa, dla rolnictwa europejskiego.
Moi drodzy, krzykiem próbujecie zagłuszyć brak męstwa i waszej skuteczności nie tylko w obszarze rolnictwa, ale również w obszarze budowania wspólnoty narodowej. Bo na finał to, co najważniejsze, nie będzie bezpieczeństwa państwa bez wspólnoty narodowej. Ona jest fundamentem, który gwarantuje bezpieczeństwo państwa. Ona jest tym fundamentem, którego się nie da zniszczyć, bo sojusze mogą nie zadziałać. Armia nigdy nie będzie na tyle silna, jakbyśmy tego oczekiwali. Nigdy nie będziemy mieć też tylu pieniędzy, które gwarantują pełną niezależność i pełne bezpieczeństwo. Jedynym gwarantem trwałości niepodległego państwa polskiego, jedynym gwarantem suwerenności niepodległego państwa polskiego i dobrobytu Polek i Polaków jest wspólnota narodowa. Wszyscy obywatele świadomi swoich praw i obowiązków, niezależnie na kogo głosowali, niezależnie jakie mają światopoglądy i poglądy, mają prawo czuć się w Polsce jak w swoim domu, mają prawo czuć się dobrze. To jest gwarancja. My będziemy budować wspólnotę narodową. Mówimy wprost, nie ma dzisiaj, i trzeba to jeszcze raz powtórzyć, z dobrych, wielkich czasów naszej historii, nie ma wolności bez solidarności, ale nie ma też wolności bez przedsiębiorczości, nie ma wolności bez szacunku, nie ma wolności bez gospodarności i nie ma wolności bez samorządności. O samorządach też pan zapomniał. Mówi pan o zasadzie pomocniczości, subsydiarności, a zabieracie kolejne kompetencje. Nie dajecie pieniędzy na podwyżki dla nauczycieli. Dzisiaj samorządy są w kryzysie. Trzeba przywrócić im prawdziwą samorządność. My głęboko w Koalicji Polskiej, w P S L-u, w Kukiz piętnaście, w Unii Europejskich Demokratów wierzymy w dobrą przyszłość naszego państwa. Państwo niepodległe, które traktuje godnie każdego obywatela. Państwo dobrobytu nie mówionego z tej mównicy, ale prawdziwego dla każdego z naszych rodaków. Polska to jest wielka odpowiedzialność. Polska to jest nasza wspólna sprawa. Polska wymaga od nas najważniejszych decyzji. Te decyzje będą podejmowane tu. My zrobimy wszystko, żeby były jak najlepsze, jak najmądrzejsze. Ale pana rząd dzisiaj tego nie gwarantuje. Nie możemy go poprzeć, nie możemy zagłosować za wotum zaufania dla polskiego, dla pańskiego rządu.